No.
Yo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest
Siemano.
Miki. A dzisiaj, już się przebiorę, nie wiem, dlaczego jestem. Sweterek założę, tak, bo dzisiaj jest pierwsza część, będą dwie części. Druga na kanale Miki Games, wbijajcie. Tak, dzisiaj są święta. I założę swój sweterek świąteczny, jeżeli tu jest.
Merry Christmas, Merry Christmas, widzowie. Merry Christmas, Merry Christmas.
A tak się pisze.
Christmas, very one.
O, mam sweterek. Czek, bo mam jeszcze nogi takie, ten sobie biorę. Najlepsze, że te, co ja teraz mam, spodnie, to były moje pierwsze spodnie na Brookhaven i do dzisiaj mam. Wow, i w ogóle nowa burgerownia, popatrzę. O.
Ale RIP restauracja.
RIP restauracja, no.
Widzowie, napiszcie RIP restauracja.
Szkoda, bo burgerownia była, no. Piszcie w komentarzach hashtag RIP restauracja, albo hashtag RIP, a później spacja restauracja ogólnie, żeby nie było, że hashtag RIP restauracja pod hashtagiem, bo pewnie takiego nie ma. Więc co, fajnie z tym. W ogóle policja nowa. Ja byłem już w tej policji, ale pokażę wam jeszcze tutaj. Ona też jest trochę udekoronowana, czy jak to się tam mówi, no świątecznie. Popatrzcie, tutaj się wchodzi, drabinka jest. No fajnie, teraz to już się będzie fajnie pracować jako policjant. Szpital jeszcze nowy, ale to szpital nie chce mi się wchodzić. Poczekajcie, sobie jakieś auto weźmiemy, jeżeli jest nowe, ale wątpię, żeby było nowe. Dobra, widzowie.
O, hajo, sklep, toilet.
O, siemano. Dobra, proszę nie przeklinaj, bo nagrywam odcinek aktualnie.
A mogę iść z wami?
Tak, tylko że my na Robloxie, no.
No, dawaj na Brookhaven.
Czekaj, dobra, Cybertrucka bierzemy.
Na Robloxu?
Na Robloxie w Brookhaven, bo jest świąteczny upgrade.
To ja mogę wejść w Roblox. A w czym? Na jakim trybie?
Brookhaven. A to nie, ty masz Mikiego znajomych? Czekaj.
Nie, chyba nie wiem.
Merry Christmas. Nie masz. No.
To musisz go dodać.
Zaraz dam próby.
Dodam cię, dodam cię. Jak ty się nazywasz?
To ty go, Miki, dodaj.
Lulu set 1. Lulu set 1 albo ten, albo Mixon.
Patrzcie, jedziemy saniami.
Wszyscy.
Ej, sorry widzowie, wy nie słyszeliście Mikiego i tego, bo miałem ich wyciszonych.
Albo jak? Albo jak? Inaczej?
Na Brookhaven Lulu set 1 albo o z mi, my i k s ony.
Zaprosiłem cię.
Już sekund. One second, please.
Dobra.
I dołącz się do nas.
Co będziemy robić na Brookhaven?
Nagrywamy odcinek.
Testujemy świąteczny upgrade. I burgerownia jest nowa.
No.
Czekaj, bo
Ej, szkoła jest nowa, co jest? Szkoła jest nowa. Popatrzę.
mam update Robloxa.
Szkoła jest nowa.
Jadę zobaczyć.
Czekaj, tak? Czy mi się zdawało? Nie no, jest nowa szkoła.
Jakiej marki samochodu nienawidzę? Uwaga, uwaga.
Tesla!
Jest to Tesla. Nienawidzę Tesli, widzowie.
Boże, tylko jarać umie. Sorry fanów Tesli, jeżeli to oglądają. Jeżeli w ogóle są na tej planecie. Uuu! Dobra, na sali za dużo, na tej sali takiej dziwnej. Nic nie zmienili za dużo. W sumie w ogóle w klasach nic nie zmienili. Tylko że jest udekorowane takim... Jezus, zapomniałem, jak to ma na imię. No, wiecie, o co chodzi.
Z dekoracjami.
Ej, fajne w ogóle! Jezu, w szkole oni te studio zrobili, jakby to było te studio nagrań. Gdzie piosenki nagrywają na przykład takich sali normalnie. Nie wiem, dlaczego akurat takie porównanie. W ogóle mi się nie przyszło to do głowy tak naprawdę. Kokos! Co zrobi kokos?
The Christmas.
Kibel?
Very run.
Nie no, kibel się za dużo nie zmienili. Kibel, kibel. Dalej u dziewczyn są dwa kible, a u nas jeden kibel.
Miki, ty. <laughs> Jaki skin.
Ej, co to?
Merry.
Jakiego skina ma?
Jesteś? Jak ty masz na imię?
Dominik.
Dominik? Dominik szukam.
Nie, Mikso, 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 Mikso.
Mhm.
Mikson.
A w prawdziwym życiu myślałem.
Aha.
Ojej, ja pierdziu.
Ej, nie ma cię na serwie.
Kacper, ty dalej w szkole jesteś?
Ja jestem w szkole, no. Ale trochę się pozmieniło, ale nie za dużo.
What the fuck?
To chyba najmniej się zmieniło.
Santa Christmas run.
O.
Ej, jeżeli będzie pod tym filmem przynajmniej dwie łapki góry albo jedna, dobra, nawet bez łapek. Dobra, robimy tak. Może się nam uda zrobić jeszcze film 24H jako Mikołaj na Brookhaven. O, masz w ogóle mój sweterek.
Siadaj.
A gdzie jesteście?
Pod komisariatem.
Nigdzie.
Ja też siema, tutaj jestem. To ja tym autem. Tutaj, nie tym, nie.
Czekajcie, ja idę.
Ja tym policyjnym jestem. Jadę za tobą. Siadaj.
Czekaj, ja cię szukam. Jak ty masz na imię? Lulu.
Tu jestem. To ja, tym starym autem.
A nie, jest Mikson.
Ty.
Ty chłopie komuś auto ukradłeś!
Ja nie mogę się przyjąć, bo mam 200.
Siema, Żytek.
Sobie zaraz. Czekaj, ja cię zabieram. Do mnie, misiaku.
Lecę z anoniami jeszcze raz.
Kradnę cię. A. Jak tu się większą prędkość dawało do auta? Ej. Halo.
Normalnie.
W, A, W, przytrzymujesz W po prostu i jedzie ci.
A co?
Ty jesteś na telefonie? To tym się chodzi, jak jesteś na telefonie. Przesuwasz w górę na przykład. I jedziesz do przodu.
Na telefonie.
Ale mu chodzi.
No teraz.
Aha, tak, dobra.
O prędkość.
O, poczekajcie, ktoś tu się wywalił.
Czemu?
Jak tam?
Nie mi? Jak tam się czujesz?
Ja dobrze.
Również.
Jedziemy.
Dobra.
Widzowie, my tak gadamy Santa Christmas, Santa Christmas. Napiszcie w komentarzach, co dostaliście pod choinkę.
Tak, jeżeli w ogóle jeszcze coś dostaliście, a jeżeli wiecie, co dostaniecie, a nie dostaliście, to napiszcie przynajmniej, co dostaniecie. Bo tak za dużo chyba osób jeszcze nie ma, bo to dopiero pod choinkę. Zawsze jak z Wigilii wracałem.
Ja dostałem nowiutki mikrofonik. I się cieszę.
No tak, właśnie, Mikołaj ma nowy mikrofon, więc możecie go lepiej słyszeć trochę.
Czekaj.
Ej, no. Siadaj mi tu.
Wywaliło mnie.
I w ogóle szum ci w ogóle tak wytłumiło.
Siadasz albo kupa.
Nie było, bo czasami było jak, nie wiem, klikasz na klawiaturze czy co. Ja myślę, że to przez pana Grzybka.
Pan Grzybek tak robi.
Że co?
Że nie słychać, jak klikasz na klawiaturze albo myszkę. Czasami jak mocniej walnąłeś myszkę, to było to słychać bardzo głośno.
Sorry. Gdzie jest bank?
Pojedziemy do mechanika.
Ja klawiaturę mam mega cicho. Ja klawiaturę mam mega cicho.
Klawiatura ma...
A gdzie jest bank?
Bo o to chodzi, że ty nie masz dużych tych, bo ty masz z mysz z tego. Z laptopa i są takie gładkie, takie wiesz. Nie takie duże przyciski, tylko takie o.
Gdzie jest bank?
Kacper, Mogę wam widzowie coś podpowiedzieć?
Dlatego myszkę.
Prawdopodobnie będę kupował komputer, ale to w przyszłym roku. Komputer, nie laptop, komputer.
A mam pytanie, a gdzie jest bank?
Wygodniejszy trochę. Już na odwrót, laptop jest wygodniejszy bardziej.
Sorry.
Miki! No te, Miki, gdzie jest bank?
No. Za policję jedź.
Właśnie, gdzie jest bank?
No bo ja jestem przy policji, no jestem
Za policję, no.
Za policję?
za policję.
Chodź.
Lewo, lewo.
Formułą taką. <laughs> Wywaliłeś się. Tu i tu masz ten, tu masz bank. Ten Brookhaven Bank tu pisze ci, ten zielony taki tu domek.
Tutaj.
Dobra, poczekajcie, bo jeszcze nie byliśmy na tym. Może coś w samolocie zmieniło.
I w ogóle safe się zmienił. Ej, nie safe, tylko ten bankomat.
Bankomat? Gdzie ty masz ten bankomat?
Aha. W miarę się zmienił.
Gdzie ty masz bankomat?
Bomba.
Aha, tam w banku.
Troszkę, ale się...
A fajnie by dodali
No.
Ej, bo mam...
bankomaty, jak normalnie by tu sobie siedziały na przykład bankomaty. No nie, no podobny jest, tylko tą obraz ma taki szary. On już jest krak.
Hajs wylatuje.
On się już...
Hajs wylatuje. Kliknij sobie kartę. Weź sobie kartę. Czekaj, dam ci.
No zawsze pieniądze wylatywały.
Dam ci kartę.
Nie wiesz o tym?
Nigdy! Nie, nie wylatywały.
Ja zawsze, jak przytrzymasz tu kartę, to zawsze tutaj się pokazały i trzeba było w to kliknąć i masz.
Nigdy nie wylatywały właśnie.
Zawsze tak było.
A patrz, co tu jest. Aha. To źle wszedłem, czekaj.
Nie mogę położyć. Nie mogę
Źle. Tutaj.
Dobra, to trochę krótki odcinek, ale fajny.
Dobra, aż.
Tutaj jest tego odcinka. Nara. A druga część u Mikiego, pamiętajcie wpadać. Może podlinkuję wam w opisie kanału Mikiego. Nara.